Cześć, z tej strony Dominik, Move Therapy. Dzisiaj powiemy sobie o ciekawym temacie, czyli kończynie dolnej piłkarzy. Dlaczego praca z piłkarzami, a zwłaszcza z ich przywodzicielami, jest tak różna w stosunku do innych standardowych osób? O tym dzisiaj w filmiku. Zaczynajmy. Słuchajcie, zwykle kończyna dolna pracuje sobie w łańcuchu zamkniętym. Kiedy my chodzimy, kiedy my biegniemy, cały czas albo jedna kończyna, albo druga tak naprawdę jest oparta o podłoże i jest to łańcuch zamknięty. Wtedy siły i też mechanizmy, które stabilizują nam kończynę, są troszeczkę inne. Siły, które na przykład są dla przywodzicieli przykładane i dla stawu biodrowego, są o wiele mniejsze, ponieważ tutaj przywodziciele będą po prostu służyły nam głównie do tego, żeby razem z odwodzicielami w jakiś sposób tutaj nam e, pracowały w mm, kontroli kolana i dzięki temu one tutaj w koordynacji właśnie strony zewnętrznej i wewnętrznej będą nam na przykład odpowiednio ustawiały kończynę w osi, prawda? Natomiast jeśli chodzi o piłkarzy, o zawodników piłki nożnej, to zobaczcie, że u nich kończyna dolna zaczyna pracować w łańcuchu otwartym. Oni wykonują bardzo dużo podań, bardzo dużo przywiedzenia, odwiedzenia, gdzie te przywodziciele tak naprawdę można powiedzieć, że funkcjonują prawie troszeczkę jak u klasycznego człowieka zginacze, to tutaj, prawda, przywodziciele nieraz będą w tej płaszczyźnie strzałkowej, powiedzmy, sobie pracować. Oczywiście jest to głównie praca w płaszczyźnie czołowej, ale tutaj jakby odnosząc, prawda, do wektora, w którym my się poruszamy, byłaby to płaszczyzna strzałkowa. No i teraz słuchajcie, jak sobie poradzić z tym tematem, jak pracować z osobą, która gra w piłkę, a my od strony treningowej musimy ją wspomóc. No słuchajcie, bardzo ważne tutaj będzie też to, czy dana osoba odpowiednio się stabilizuje tutaj w cylindrze brzusznym. No i teraz przejdziemy sobie do pierwszego ćwiczenia, jakie możemy sobie zastosować w tym przypadku. Pierwszym ćwiczeniem, jakie sobie wykorzystanie, będzie to, słuchajcie, taka praca izolowana. To jest tylko etap wstępny do dalszych, że tak powiem, progresji, ale od czegoś musimy sobie zacząć. Mówimy tutaj o osobie, która nie ma jakichś dolegliwości, prawda, bólowych. To jest osoba w treningu i my od strony, powiedzmy, wsparcia siłowego treningu funkcjonalnego chcemy jeszcze zoptymalizować jej pracę na boisku oraz w jakiś sposób, e, oczywiście ograniczony, ale jednak przeciwdziałać w, powiedzmy, pojawieniu się kontuzji. Dlatego, tak jak powiedziałem, ważna jest praca przywodzicieli. Tutaj, zobaczcie, łańcuch od, zamknięty. Możemy wykorzystać pracę izometryczną do mm, aktywności przywodzicieli, na przykład taką piłką. Ale słuchajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo ważna jest tutaj aktywność centrum, aktywność mięśni brzucha. I teraz, żeby wspomóc kogoś, żeby on tutaj też sobie fajnie popracował cylindrem brzusznym, możemy sobie dołożyć jakieś obciążenie zewnętrzne. Nie jest to duże obciążenie zewnętrzne, natomiast dana osoba, trzymając przed sobą w ten sposób e, coś, co waży dosłownie powiedzmy pięć sześć kilo, tutaj mam taki ciężarek, ona przeciwdziałając temu um, ciężarowi i intencjonalnie chcąc jakby się troszeczkę wyciągnąć do góry, tak jakby ją ktoś wyciągał do góry, ona się pozycjonuje. Teraz słuchajcie, ona musi troszeczkę bardziej aktywować mięśnie brzucha. I teraz bardzo swobodny oddech. Oddech tutaj będzie kluczowy, nie może być wstrzymywania oddechu i w takiej pozycji taka osoba może sobie poprzebywać, słuchajcie, dwadzieścia sekund. Jedziemy dalej. Słuchajcie, kolejne ćwiczenie to dalej łańcuch zamknięty. W tym łańcuchu musimy sobie najpierw zbudować siłę i aktywność, żeby później przechodzić do łańcucha otwartego, gdzie potrzeba dużo więcej i kontroli motorycznej, i stabilizacji ze strony centrum, która ma wspierać nam te przywodziciele. Teraz w łańcuchu zamkniętym, słuchajcie, tego typu ćwiczenie można wykonywać na takim oto, powiedziałbym, ekstra sliderze z dodatkowymi kółkami, ale możecie je też wykonać na przykład na wioślarzu, prawda, gdzie to e, siodełko nam jeździ przód i tył. W ten sposób ustawiamy się, że miednica ma, powinna być na jednej, w jednej linii i teraz zobaczcie, my poprzez ruch hip hinge, ruch biodra, będziemy wychodzić sobie do tyłu biodrem i jednocześnie tą nogą sobie odwodzić do boku. Ważne, żeby tu nie dochodziło na razie do dużych rotacji. Chcemy być troszeczkę takim kwadratem, który pracuje sobie w płaszczyźnie strzałkowej, przód, tył, jak chodzi o tułów, i w płaszczyźnie czołowej, przywiedzenie, odwiedzenie, jak chodzi o nogę. No to zaczynajmy. Zobaczcie, że tutaj chciałbym, żeby kończyna dolna, kolano zostało też w osi, żeby tu nie było takiego rozjazdu, tylko tutaj stabilna noga prawa i druga noga, która sobie odjeżdża. I co jest ważne, wracamy nie tylko tą nogą, powiedziałbym, prawą, podporową, ale to jest praca, słuchajcie, tutaj przywodziciela pod, w tej nodze, która nam wraca. No to przed nami kolejny etap. Kolejny etap to już pozycja wysoka. Teraz będziemy mieli dużo większą dźwignię na przywodziciele, dlatego musieliśmy stopniowo dojść do tego momentu. Teraz zobaczcie, ta sama zasada. Wychodzimy sobie ruchem z biodra, tym legendarnym hip hinge, więc jak już mogliście zobaczyć we wcześniejszym ćwiczeniu, nie jest to ćwiczenie początkujące, tylko już dla kogoś, kto ma jakieś fundamenty ruchu, kto ma jakąś kontrolę motoryczną odcinka lędźwiowego miednicy, no i później można przejść do jakby ruchów w płaszczyźnie czołowej, takich jak te. Tak więc zobaczcie, dokładnie ten sam ruch. Tutaj ciężar ciała na kończynie podporowej i do tego razem z ruchem w biodrze, wychodzimy sobie do boku, tutaj głowa w przedłużeniu tułowia i wracamy sobie znowu, nie tylko pracując tą nogą podporową, ale tak jakbyśmy chcieli przyciągnąć ten slider tutaj z powrotem do linii, powiedziałbym, pośrodkowej ciała. I tak sobie pracujemy. Słuchajcie, to jakby jest ćwiczonko, które możecie już znać, ponieważ często i gęsto pojawiają się ćwiczenia ze sliderami w różnych kierunkach, są one genialne. Natomiast zobaczcie, że piłka nożna to jest sport, który wymaga od nas nie tylko tak naprawdę, tak jak sobie już wcześniej powiedzieliśmy, ruchów klasycznych, ale słuchajcie, tam nagle w dynamicznej grze trzeba zagrać piętką, trzeba zagrać w jakiś sposób ekwilibrystyczny i to również nie dość, że o wiele większe obciążenia na nas nakłada, na nasze przywodziciele, które do takich ruchów, no nie wiem, czy tam gdzieś zostały stworzone kiedyś, kiedyś u naszych e, przodków, którzy jednak głównie no to chodzili sobie i biegali, żeby e, zdobyć jedzenie, a nie żeby tutaj zarabiać miliony na boiskach. Ale słuchajcie, trzeba wymyślić takie ćwiczenie, żeby w tej osobie, w tych jego ekwilibrystycznych dryblingach pomóc. Także kolejne ćwiczonko przed nami. Ćwiczeniem, o którym wcześniej wspomniałem, jest, słuchajcie, przesuwanie jakiegoś ciężarka po ziemi. Tutaj już mam przygotowaną piąteczkę. pięć kilo to jest taki, powiedziałbym, słuchajcie, ciężar nie dla początkujących. Jeśli z kimś ćwiczycie tego rodzaju ćwiczenia po raz pierwszy, to weźcie sobie nawet hantelkę dwa trzy kilo, żeby ta osoba przede wszystkim poczuła ten ruch. Przywodziciele to często jest obszar też, który już na wstępie jest w jakiś sposób troszeczkę nadwyrężany na co dzień, przeciążany. No więc tak jak wcześniej Wam powiedziałem, zaczynając sobie od no, regresji, izolacji w izometrii, wychodząc do góry, to jest ten kierunek, także i tutaj bądźmy uważni, jak chodzi o ciężar, to raz, a dwa o przyspieszenie. Na początku będziemy robić, chcieli robić wszystko w sposób raczej kontrolowany, na pewno kontrolowany, a raczej wolny. Zaczynajmy. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, na boisku czasem leci piłka gdzieś tutaj, powiedziałbym, do zawodnika, musi szybko tutaj sobie gdzieś zagrać tą piłkę, albo na przykład przy jakiejś zmianie kierunku, prawda? On nagle robi krok do tyłu, tutaj jest w obronie, dana osoba na niego biegnie z piłką, on jest nisko na nogach i tutaj sobie pracuje krokiem ostawno-dostawnym, ale zaraz musi zrobić jakiś tutaj krok niestandardowy. Dlatego wykorzystamy sobie takie ćwiczenie, w którym, słuchajcie, ta noga jest nogą podporową, tutaj kolano patrzy sobie na drugi palec. Teraz znowu nie jest to po prostu opuszczenie się bezwładne, tylko wyjście sobie z biodra. I teraz zobaczcie, pracując przywodzicielami, Przekładam sobie ciężar w tamtą stronę, ale tutaj zostaję na nodze podporowej w sposób stabilny. Nie chcę, żeby tutaj doszło nam do jakiegoś takiego wychwiania na zewnątrz. Oczywiście na boisku zdarzają się takie sytuacje, ale my na razie jesteśmy na początku drogi, a właściwie gdzieś tam w drugim, trzecim etapie, powiedziałbym z dziesięciu, a tutaj słuchajcie, potrzebna nam jest przede wszystkim na razie kontrola. Także do niestandardowych, nieidealnych wzorców jeszcze sobie przejdziemy. Ale teraz słuchajcie, to ćwiczenie nie skończyło się, ponieważ przekładamy sobie nogę tutaj. Znowu mamy jedną nogę podporową stabilną, może ona być tutaj zaraz przy tym ciężarku. I teraz co robimy? Znowu pracujemy przywodzicielami i przechodzimy sobie do tyłu. Praca. Zobaczcie, że też praca rąk jest tutaj wskazana, bo zobaczcie, my wykonując ten ruch tutaj powiedziałbym przywiedzenia w takim ustawieniu, angażujemy przywodziciele, ale też taśmę funkcjonalną skośną przednią, czyli też mięśnie skośne brzucha, trochę kończyny górnej. Więc żeby po prostu to miało ręce i nogi jak na boisku, to my musimy troszeczkę popracować sobie ręką, żeby cały ten łańcuch popracował. Słuchajcie, to ćwiczonko myślę, że zostało wytłumaczone w wszystkich aspektach. Jakby były jakieś pytania, to dawajcie w komentarzach, no do wszystkiego się odniesiemy. A teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przejść w końcu do łańcuchów otwartych. Ok, także teraz przed nami obiecany łańcuch otwarty. Jeśli będziemy progresować łańcuchem otwartym, to będziemy sobie regresować tak naprawdę prędkością ruchu. Dlatego teraz łańcuch otwarty, ale w połączeniu z napięciem izometrycznym. Zobaczcie, to ćwiczenie będzie miało wiele zalet, ponieważ przede wszystkim wychodzimy już z izolowanych pozycji do pozycji też unilateralnej w porównaniu na przykład z ściskaniem izometrycznym piłki. To jest pozycja, w której zawodnik piłki nożnej jest bardzo często. Jedna noga podporowa, druga w powietrzu, wykonująca tutaj jakieś dziwne, powiedzmy, ruchy przywiedzenia, zgięcia, rotacji różnych, wewnętrznej, zewnętrznej. Także mamy tutaj już coś, co możemy by powiedzieć ćwiczenie funkcjonalne dla dyscypliny sportowej. Tak jak Wam powiedziałem, jeśli ustawimy się teraz w takim ustawieniu jak do podania, czyli tutaj noga podporowa sobie pracuje, w nodze, która by zagrywała, mamy napięcie przywodzicieli, to co jeszcze potrzebujemy, żeby tu fajnie wszystko grało? No oczywiście stabilizacji tutaj. I tą stabilizację oczywiście wcześniej powinniśmy sobie wypracować, powinniśmy osobę nauczyć aktywnie pracować tutaj cylindrem brzusznym i stabilizować też obszar miednicy, ale dodatkowym atrybutem tutaj będzie znowu, słuchajcie, opór zewnętrzny. I teraz jeśli my sobie ustawimy ten opór zewnętrzny, znowu nieduży, pięć sześć kilo, ustawimy sobie go w takim ustawieniu, To tutaj ta osoba, mając ten opór, będzie łatwiej w stanie wyjść intencjonalnie troszeczkę do góry. Tutaj już ja czuję, że aktywność tego cylindra brzusznego się pojawia. No i w takiej pozycji poczekałbym sobie piętnaście dwadzieścia sekund. Oczywiście, jeśli pojawia się tutaj, słuchajcie, już taniec tego kolana, jeśli widzicie, że dana osoba zaczyna się bujać bardzo mocno, to to ćwiczenie jest dla niej zbyt trudne. Co więcej, jeśli zobaczycie, że ona musi palcami bardzo mocno się zaprzeć o ziemię, jeśli zobaczycie, że bardzo mocno zaciska zęby, że nie jest w stanie utrzymać swobodnego oddechu, to również ćwiczenie jest za trudne. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, tutaj weszliśmy w funkcję, weszliśmy w to, że dany zawodnik na boisku no nie powinien się spinać cały do wykonywania najprostszych czynności, jakim jest podanie. Tutaj już wejdziemy tak naprawdę w kontekst, słuchajcie, ekonomii ruchu, tego, że ta osoba będzie produkowała zbyt duże napięcie mięśniowe, będzie zbyt szybko się męczyła, wskutek czego znowu podwyższa nam się w pewien sposób ryzyko kontuzji, et cetera, prawda? Przetrenowania i tak dalej. Także słuchajcie, tutaj mamy ćwiczonko. Nie czekajmy, chodźmy do następnego. To już będzie, słuchajcie, koncentryka, ekscentryka. No bo wiemy, że izometria dla nas jest tylko i wyłącznie małym etapem, w którym chcemy sobie odbudować, nazwijmy to, pewne ustawienie, napięcie, poprawić pewne rzeczy, ale przechodzimy do ruchu. Dlatego teraz w tym samym ustawieniu tutaj, słuchajcie, może to być nawet troszeczkę niższe złapanie. Pamiętajcie, że im dalej od ciała, no tym bardziej obciążające, bardziej powiedziałbym aktywujące tutaj mięśnie e, tłoczni brzusznej, nazwijmy to. No i teraz tutaj intencjonalne wyjście do góry. No i możemy sobie pracować, słuchajcie, przód, tył, przód, tył. I tutaj na przykład dziesięć piętnaście powtórzeń będzie świetnym rozwiązaniem. Teraz przedstawiłem Wam, słuchajcie, parę etapów, jak można przejść sobie od początku do powiedzmy środkowego etapu pracy z tutaj zawodnikiem piłki nożnej, u którego chcemy wzmocnić przywodziciele i tutaj poprawić troszeczkę, prawda, pracę centrum. Natomiast nie jest to koniec pracy. Tam potrzeba jeszcze o wiele więcej dynamicznych ruchów, tam potrzeba jeszcze dla tych przywodzicieli całej taśmy, że tak powiem, skośnej, funkcjonalnej koordynacji na całych tutaj, powiedziałbym, płaszczyznach, ale o tym na pewno, słuchajcie, możecie się przekonać na kursie Medyczny Trener Personalny Move Therapy. O tym możecie też nieraz przeczytać na naszych artykułach na blogu, także zapraszam na stronkę move therapy kropka p l. A tymczasem słuchajcie, trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, rzućcie łapkę w dół, a raczej w górę, słuchajcie, to była taka mała tutaj mm, prowokacja, łapkę w górę, dajcie suba i w takim razie, słuchajcie, widzimy się następnym razem. Cześć!